Siema, siema wszystkim. E, Co dzisiaj robimy? Karmimy pytony. Słuchajcie, filmy ogólnie, jeśli chodzi o karmienie węży, będą rozdzielone na dwie tury. W pierwszej turze będą właśnie pytony królewskie, które są za mną. E, W drugiej turze będą węże w sumie inne niż pytony. Jednego widzieliście, bo był to heterodon, dwóch jeszcze nie. Także filmy pojawią się, podejrzewam, dzień po dniu, ale dzisiaj zaczynamy od pytonów. Także zabieramy się do roboty. Dobra, moi drodzy, zaczynamy karmienie. Próbujemy sobie najpierw nakarmić panią Spider, która dostała ostatnio zacne imię pod tytułem Łysa. Zobaczmy, czy chwyci. Masz, szczurka, masz, na pewno chcesz. Masz. Chcesz, ja wiem, że chcesz. O, proszę bardzo. Tylko czemu chwyciłaś ją od dupy strony? E, oczywiście pamiętajmy, najważniejsza zasada przy karmieniu: zmieniamy wodę. To jest bardzo istotne, żeby wąż miał czystą wodę. Spiderkę sobie zostawiamy i lecimy dalej. Słuchajcie, drugi wężyk, którego będziemy karmić, który zresztą mi tu ucieka. Hop, hopla. Ziomuś, ty mi tam nie spieprzaj teraz, bo teraz idzie szczurek. Szczurek idzie. Szczurek. Proszę bardzo. Jest drugi. Jest drugi. Bardzo mnie to w sumie cieszy. Obydwa mi chwyciły. Możemy sobie je troszeczkę, słuchajcie, pooglądać, zanim przejdziemy dalej. Jak to gagatki będą jadły. Lecimy z kolejnym wężykiem. To samiczka. Ona będzie jeść na sto procent, słuchajcie. To jest taki łakomczuch, że to się w głowie nie mieści. Spójrzcie. Patrzcie tylko. No nawet nie trzeba było jej za długo e, prosić o to, żeby zjadła. Także jest ciekawie. Lećmy dalej. Nie wiem, słuchajcie, jak będzie z moim samczykiem, który w sumie jest najbardziej e, dla mnie tutaj wartościowy, jeśli chodzi o hodowlę. Dlatego, że tam leży jego wylinka, więc e, tak naprawdę dopiero co wyliniał. No ale zobaczymy, może się skusi.
Aż mi szczur z pensety wyleciał. Skusił się, co mnie też bardzo, słuchajcie, cieszy. E, no zwłaszcza, że w sumie też nie popatrzyłem, a wiecie, no kurczę, a o, wylineczka. A rozmroziłem szczura. Mogłem popatrzeć, że on, wiecie, że on tyle co tak naprawdę wyliniał. No ale zje. Dobrze, że zje, także lećmy dalej. To mu odłożymy. O, będzie. Tutaj sobie tylko, słuchajcie, zobaczymy uścisk, bo no powiem wam szczerze, e, nie nagrało mi się, nie wiem dlaczego. E, no cóż, następnym razem. Ale tutaj jest moc, nie? Bo to jest dorosła samica, to tutaj jest naprawdę, słuchajcie, moc, jeśli chodzi o uderzenie. I to czuć, a to jest tylko pyton królewski. Jestem ciekaw, co jest przy faktycznie, słuchajcie, wężach e, po prostu większych. No to już musi być kosmos. Lećmy dalej. No i tutaj powiem wam szczerze, że nie wiem, co będzie, co się będzie działo, bo ona mi ostatnio coś nie jadła, więc zobaczymy dzisiaj. O, dzisiaj też nie będziesz jadła? Nawet sobie nie żartuj. Pięknie. No i mamy to, słuchajcie. Mamy to. Bardzo mnie to cieszy. Dobra. Niech sobie je. Chociaż w sumie ją możemy nagrać, jak wcina tego szczura. Także słuchajcie, ja milknę, e, puszczam muzyczkę, wy oglądajcie, jak ona wcina, a ja sobie u niej podmienię wodę w międzyczasie.
No dobra, słuchajcie, bo pani, jak widzimy, już tutaj kończy jeść, także ym, wymienię sobie tylko resztę y, pojemników z wodą, y, które mi zostały już poza kadrem, no bo umówmy się, nie ma co tutaj oglądać. Także ja dziękuję za ten film, za oglądanie, trzymajcie się i do zobaczenia w następnym.